Ja mam tak zwaną 5 dwójkę, ostrość i ten, no. Zamora stonogów.
Wiem, ostrość 5, zaklęty ogień 2.
Gościu, ja mam Zamora stonogów 5 i ten, odrzut 2. To jest zarobisty mieczyk, gościu.
Tepać do kogoś?
No do mnie.
A i czekaj, jaką ty masz nazwę?
Ej, nie, jak coś, to ja mam cheaty.
No, on ma cheaty.
Kto?
No, Master 3090, tepaj do mnie się.
Ty jesteś Nitro 160?
Tak.
Ja i tak nie mam żadnych hitów.
Dobra.
Jestem biedakiem.
No ja też, ja mam tak zwaną 5 dwójkę.
To ej, nie, jesteś choro mały, ja jestem jakiś stuknięty, to Nitro ma cheaty. O, jest.
Widzicie mnie?
No.
Ja
O, cześć.
Czemu to ma Gór?
nic nie mam.
Nitro ma cheaty.
Chcesz ten? Co, ja nie mam cheatów?
Co?
Tylko pamiętaj, jak Nitro kliknie R, to nie zwracaj na to uwagi, jak cię zabije, okej?
Chcesz na...
Tepnij się jeszcze raz, bo on ma takie cheaty, nie?
Co?
Ej, zrobię ci seta.
On ma Huzuni.
Ej, robię ci seta, nie?
To dobra, spoko.
I mieczyk też? Czy masz mieczyk?
Mieczyk w Ender cześci mam.
To sobie wyciągnij, a masz tutaj seta. Na razie tyle tylko mam. I za chwilę ci zrobię więcej.
Okej.
Tylko wyjmę te... Czekaj, zabrałem ci klatę. Masz tutaj, bekłem. Widzisz mojego skina?
Ty jesteś Nitro?
No.
Nie widzę. Nie widzę.
Kurde.
A ty mojego?
Nie.
To ma piwa.
Ty masz Steve'a, gościu.
No to... Jak zawsze nikt nie widzi mojego skina.
No, mojego też prawie nikt nie widzi, wiesz.
Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo pewnie mamy inne Minecraft.
No, jakiego ty masz? Shigima masz?
Ja gram na... Tak.
Zgadłem! Mati, zgadłem, on ma Shigima. Masz, ej, rzucę ci budki i hełmik.
Mhm.
Ej, a ja mam Ej, ja mam kanał na YouTube, jak chcesz, to możesz go zasubskrybować.
To podaj.
No ja też mam, to możesz, mój też możesz zasubskrybować.
Ale ja pierwszy podaję. Masz.
Aha, dobra. To wbiję potem.
Taki.
<gasps> To jest moja głowa.
Co, która?
Podobna głowa do mnie bardzo. Do mojego skina.
No.
Tego.
No bo my robimy taką...
Do mojego starego skina bardzo podobna głowa. Chyba nawet taka sama.
My tutaj właśnie robiliśmy takiemu typowi. My bierzemy z otchłani takie główki, bo my jesteśmy tacy biedni, musimy brać z otchłani.
No. My nie umiemy się klepać, my nikogo nie dajemy rady zabić, więc bierzemy z otchłani główki.
<laughs>
Ej!
Jezu, jak...
Ej, powiem ci coś! I have a jeste, I have a oszuste, a jeste oszuste.
Nie!
Ej, ej!
Kilaura!
Nie!
Kilaura!
Kilaura! Muszę kilaura
Ej no!
Kilaura, dodaję cię do aury! Kurde, sypnął. TPA do mnie!
Gdzie?
Dam ci itemki, TPA!
wygłupialiśmy, ja ci oddam itemy, chodź.
No, to jest takie wygłupianie, bo my jesteśmy free kille i nie mamy żadnych killi.
My jesteśmy chorzy na dawna i dlatego.
No, my cheaterzy jesteśmy, nie umiemy się obsługiwać kilaurą i wszystkich przypadkiem zabijamy.
No tepaj się. No Jezu, Konrad tu wbił, powiedz mu, żeby stąd iść poszedł.
Konrad!
Wyjazd mi stąd.
O, tepnął się do mnie, ja go akceptuję.
To czekaj, powiedz jak Konrad go zabił.
Ej, ile ma być łapek?
Właśnie, ja 10, bo ja jestem w tym odcinku, także nara.
Ej, ile ma być łapek, kotek?
Ma być 10 lajków ma być. 10 lajków, pamiętajcie. Bo się obrazimy.
Ej, kotek, kotek, ile ma być łapek?
10.
10 łapek ma być?
No,
Dobra,
Mojej.
bo się obrazimy, jak nie będzie.
dobijacie 10 łapek dla naszego kolegi?
Ej.
No ma, to, Kora, to już przesadziłeś.
To nie ja go zabiję.
Masz go nie klepać, dobra. Dobra, 10 łapek w górę. No i następny, no i dla kotka, dla jego, za to, że się dla odcinka poświęcił, dobijemy 10 łapek w górę, nie, kotek?
Bo się obrazimy.
Mhm.
Się obrazimy, jak nie dobiją. Dobra, tepam cię.
No tylko powiedz temu Konradowi, żeby...
Ty znowu ustawiony oczy.
Konrad, nie zabijaj go!